O co chodzi z tym przebudzeniem i ogólnie z duchowością? Dzisiaj chciałabym troszeczkę odczarować całą tą duchowość, dlatego że chciałabym ściągnąć trochę z tego takiego czaru i magii, dlatego że można by powiedzieć, że jest to magiczne, bo jeżeli wejdziemy na tą drogę, jeżeli się przebudzimy, to rzeczywiście w naszym życiu dzieją się tak zwane cuda, ale to nie ma związku totalnie z żadną magią. Ale w stosunku do jakości życia przed przebudzeniem, no to można powiedzieć, że dzieje się magia i czary. Ja nazywam się Magda i kanał ten stworzyłam, otworzyłam po to, aby dzielić się z Wami moim doświadczeniem właśnie na drodze przebudzenia duchowego. I dlatego, że to jakość mojego życia tak bardzo się zmieniła, dlatego chcę się z Wami tym podzielić. Dlatego woła mnie moja właśnie dusza, do której dotarłam, żeby się z Wami tym dzielić. I dlatego też na samym początku jeszcze chciałabym Was zaprosić do kursu, który od maja będę prowadziła pierwszy raz, na którym kurs będzie trwał 4 tygodnie i dowiecie się właśnie, otrzymacie ode mnie narzędzia, dowiecie się, kim Wy tak naprawdę jesteście, co Wy tak naprawdę możecie i jak dotrzeć do prawdziwego siebie. Przez 4 tygodnie będziemy nad tym pracować. W tygodniu będę się z Wami łączyła na pierwszym live'ie, gdzie opowiem troszeczkę takiej właśnie teorii, moich doświadczeń, a potem dostaniecie do pracy narzędzia. A później kolejne spotkanie, bo 2 razy w tygodniu będziemy się spotykać, to będzie takie Q&A i będę odpowiadała na Wasze pytania odnośnie tego, z czym żeśmy wcześniej pracowali, pracowały. Także zapraszam Was, będzie podlinkowane. Jak macie ochotę, to zapraszam do zapisów. Od maja byśmy ruszali z tą pracą. I co jeszcze chcę powiedzieć, ten kurs chcę prowadzić z małą ilością osób, aby właśnie się Wami zaopiekować, aby to nie było takie taśmowe wszystko, tylko żebyśmy pracowali w małej grupie, żebym mogła po prostu do każdego, można powiedzieć, indywidualnie podejść. Dla mnie to też jest nowość, że wychodzę do szerszej publiczności, dlatego że w swoim otoczeniu pracuję, mam też konsultacje, ale nie wychodziłam jeszcze dalej, ale teraz przyszła ta gotowość, żeby dzielić się tym moim dobrem z Wami, w szerszym gronie. Także jak macie ochotę ze mną popracować, jeżeli rezonujecie z tym, co ja mówię, posłuchajcie sobie moich filmików, dlatego że tam też wiele wiedzy otrzymacie i to, jak ja na to wszystko patrzę, dlatego że każdego droga do przebudzenia duchowego, do życia w zgodzie ze sobą wygląda troszeczkę inaczej i Wy patrzcie, co Wam służy. Nie idźcie ślepo, nie szukajcie żadnego guru, nie szukajcie jakiegoś takiego autorytetu. Fajnie jest mieć przewodnika, ale wszystko przepuszczajcie przez siebie, czy Wam to służy, czy Wam to nie służy. Dlatego jeżeli tak jest, że my przez pewien czas kogoś słuchamy i rezonujemy z nim, potem nam się po prostu to gdzieś zmienia, dlatego że nasze częstotliwości się zmieniają. Ale jeżeli Ty rezonujesz ze mną i masz ochotę ze mną popracować, żeby dojść tu, gdzie ja jestem, a wykonałam ogrom pracy i to wszystko, to co chcę się z Tobą dzielić, to jest wiedza, ale to są narzędzia, którymi ja pracowałam i które naprawdę przynoszą szybkie efekty, chociaż nie nastawiaj się, że to będzie wszystko szybko, dlatego że ten proces trwa całe życie, ale dosyć szybko możemy dojść do takiego spokoju, gdzie właśnie będziemy spójni ze sobą. Przebudzenie, kochani, co to jest przebudzenie? Przebudzenie dla mnie oznacza to, że my wybudzamy się z tego Matrixa, że my tak naprawdę zaczynamy dostrzegać, przeważnie to się dzieje w takim dosyć dużym cierpieniu, im większe cierpienie, tym szybsze przebudzenie. Przeważnie tak jest, przynajmniej te nasze starsze takie pokolenia, że przychodzi taki moment, że ty już widzisz, że tak walczysz z tym światem, walczysz, chcesz kontrolować, walczyć, albo chcesz tylko przetrwać, uciekasz w różne używki, uciekasz w internet, uciekasz no, po prostu w coś, co ciebie uzależnia i jeszcze bardziej się od siebie oddalasz, a im bardziej ty siebie od siebie oddalasz, tym bardziej twoje ciało daje o sobie znać, dlatego że twoje ciało komunikuje się z tobą właśnie za pomocą emocji. I ono ci pokazuje, im dalej jesteś od siebie oddalony, oddalona, tym bardziej to ciało będzie z tobą do ciebie mówiło, będzie chorowało, będziesz miał depresję, będziesz się źle czuł. Ono cały czas z tobą rozmawia, żebyś się zatrzymał, zatrzymała i właśnie zobaczyła, że w tym wszystkim chodzi o coś innego. To jest przebudzenie To jest zmiana perspektywy patrzenia na zewnątrz do środka. To jest przebudzenie, że my zaczynamy widzieć, że to wszystko, co się dzieje wokół nas, to sami sobie wykreowaliśmy i że to wszystko wychodzi z nas, tak jakbyśmy mieli taką płytkę i projektowali na zewnątrz. Ja to tak widzę. My się budzimy, bo już jesteśmy tak zmęczeni, że chcemy znaleźć inną, że chcemy połączyć się ze sobą, bo przychodzi taki moment, że kierujemy w końcu uwagę na siebie, że kierujemy w końcu uwagę na nasze myśli, na nasze emocje, odczucia z naszego ciała. Stajemy się obserwatorem, dlatego że już wiemy, że my nie jesteśmy ani swoimi myślami, ani emocjami, ani tymi wszystkimi programami, ani tymi niewspierającymi nas przekonania. Zaczynamy zauważać, jak ogromny ciężar niesiemy na swoich plecach i który nam po prostu nie służy, bo nie może nam służyć, dlatego że wszystko, zaczynamy też rozumieć, że jesteśmy częścią czegoś większego i że podlegamy prawom wszechświata i każdy tak samo podlega tym prawom i nikt nie oszuka tych praw, nawet jeżeli mu się przez chwilę wydaje, że oszukał prawa wszechświata i tam płynie na fali powodzenia, dlatego że udaje mu się przez chwilę utrzymywać wysokie wibracje, bo coś z zewnętrznego przyniosło mu na chwilę to szczęście, ten spokój i on w tym momencie jest na wysokich wibracjach, ale to wszystko jest sztuczne, dlatego że otrzymujemy to z zewnątrz i my tak jakby uzależniamy nasze szczęście, naszą obfitość od zewnętrza, dlatego to zewnętrzne ma na nas, ma nad nami jakby kontrolę i może i wtedy zewnętrzne, jeżeli dostajemy to, czego my chcemy, to my się czujemy dobrze, ale jeżeli to zewnętrzne, czyli ludzie, okoliczności, praca, cokolwiek, na przykład zmieni o nas zdanie i zabierze swoją uwagę albo nam coś złego powie, to wtedy to szczęście runie jak domek z kart i spadamy wibracyjnie i wtedy dlatego właśnie płacimy za to, że żeśmy nie współgrali z prawami wszechświata. Prawa wszechświata są proste w zrozumieniu, jak prawo przyciągania, prawo założenia, prawo przyczyny i skutku, że świat jest mentalny, że wszystko od nas wychodzi, to możecie sobie dużo informacji na ten temat znaleźć. Może nagram cały taki filmik jeden, właśnie żeby o tym wszystkim opowiedzieć. I my sobie zdajemy właśnie sprawę z tego, że jesteśmy jednonością z czymś większym i nie jesteśmy odrębną jednostką i zaczynamy widzieć, że jak sobie środka nie wysprzątamy, w cudzysłowie, nie dojdziemy, aby dojść do siebie, do siebie prawdziwego, czyli pozrzucać te wszystkie programy, to co zostało na nas nałożone, zaczynamy już widzieć, że my nie jesteśmy tymi programami, że my nie jesteśmy tymi przekonaniami, nie identyfikujemy się już z tym, co do tej pory, z czym do tej pory żeśmy się identyfikowali i tak powoli to wszystko z siebie rzucamy i zaczynamy kontaktować się z naszym ciałem, z naszą duszą, wiemy, że jesteśmy czymś większym i tak jakby z góry patrzymy na siebie, na te nasze myśli, tak jak powiedziałam, na te nasze emocje i na to wszystko, co się dzieje, obserwujemy już i powoli zrzucamy. Patrzymy, czy to mi służy, bo już wtedy, tak jak mówię, łączymy się, właśnie człowiek duchowy łączy się ze sobą. Człowiek duchowy czuje swoje ciało, czyli przebudzenie duchowe to jest połączenie się ze sobą, połączenie się ze swoją świadomością, z czymś, co jest większe, z czymś, czego nie do końca rozumiemy, nie wiemy, jak to wygląda, gdzie to jest, ale to jest na pewno większe, coś większego niż nasze ciało, które zarządza naszym ciałem. Także my jesteśmy właśnie tą czystą świadomością. Ale tak długo, jak będziemy się utożsamiali z naszym tylko i wyłącznie ciałem, gdzie ja nie mówię, że my mamy się nie dbać o nasze ciało, bo po to, żeśmy tutaj przyszli na ten świat, żeby korzystać z tych naszych pięknych ciał. I tutaj nie o to chodzi, ale jak będziemy się utożsamiać i identyfikować tylko z tym ciałem, tylko z tymi wszystkimi programami, no to dlatego jesteśmy w tych niskich wibracjach. A jak jesteśmy już osobami duchowymi, przebudzonymi duchowo i idziemy w tym właśnie kierunku, bo to jest proces przez całe życie, ale my wtedy idziemy zgodnie z tym, co mówi nam nasza dusza, bo nasza dusza komunikuje się z nami za pomocą emocji. A zobaczcie, kochani, co my do tej pory żeśmy robili z tymi emocjami. Zapijaliśmy to winkiem, internetem, serialami. Po prostu nie chcieliśmy siebie słuchać, że coś nam po prostu nie służy. A jak jesteś osobą duchową, zaczynasz to rozumieć i pracujesz ze sobą i tak jakby jedno po drugim od siebie oddzielasz, bo ty już czujesz, z czym ty się źle czujesz, co nie jest totalnie twoje. I to jest taki dłuższy proces, dlatego że to wymaga czasu. I też nie dawaj sobie żadnej presji na siebie, tylko rób to ze spokojem. Jesteś już właściwa, jesteś już właściwy taki, jaki jesteś, taka, jaka jesteś.
Tam pod spodem. I teraz zajmij się właśnie tymi programami. Zobacz, co tobie nie służy. Nie identyfikuj się już ze swoimi myślami, a wtedy będzie ci prościej zrobić całą tą pracę, jeżeli też zrozumiesz, że że wszystko jest tą energią, że my też jesteśmy energią i że my musimy się dostosować do tych wibracji, do tych wyższych wibracji, gdzie nasze życie będzie właśnie inaczej już wyglądało, gdzie będzie spokojne, gdzie nawet jakaś trudność nam przyjdzie, to my już zmienimy na to perspektywę swojego spojrzenia na to, dlatego że to będzie dla nas jakby lekcja, że z czymś się kopiemy i że tak prawdę mówiąc nie w tą stronę mamy iść, nie mamy walczyć o to, my w ogóle o nic nie mamy walczyć tak naprawdę. Jak my się połączymy ze swoją duszą, to my będziemy czuć te impulsy z naszego ciała po prostu. To nie jest tak, że ktoś z góry ci będzie mówił, co ty masz robić, że wszechświat ci powie, to ty sama będziesz sobie mówić do siebie, to będą takie krótkie impulsy. I jak to odróżnić od ego? Ego mówi do ciebie tak przyczynowo-skutkowo, że to jest taki dłuższy dialog, a intuicja daje ci takie impulsy. Zrób to, nie, zrób to. Nigdy nie mówi, żebyś czegoś nie robił, nie straszy ciebie. Mówi, zrób to. Ono do ciebie tak wtedy mówi, jak ty się połączysz, jak ty wyjdziesz ze swojej właśnie głowy. I ważne tutaj jeszcze jest też to, aby głowę mieć wysoko w chmurach, ale też tak mocno stąpać po ziemi, żebyśmy za bardzo nie pomyśleli, że ta duchowość polega tylko na tym, że to, co tutaj ziemskie, to się nie liczy. Liczy się no po to, żeśmy tu przyszli, żeby korzystać z tego życia. Dlatego głowa wysoko w chmurach, ponad tymi myślami musimy być. Myśli mamy traktować jak przepływające coś tam, bo one zawsze będą, my się ich nie pozbędziemy, ale jak już mamy to, jak dojdziemy do tej swojej świadomości, zaczniemy siebie obserwować, to one będą wtedy po prostu tylko tak przepływać. Przepływać i nie będziemy się utożsamiać. Człowiek duchowy idzie, można powiedzieć, że idzie, tak w cudzysłowie, w jednym kierunku. Jego myśli, emocje i działania są ze sobą spójne. Ty nie będziesz czuć w sobie żadnych ścisków, ucisków, nic nie spięć, po prostu będziesz szedł w swoim kierunku i to nie o to chodzi, że ty nie będziesz czuł stresu, bo ja cały czas to powtarzam i powtórzę jeszcze, jeżeli ty jesteś w jakimś miejscu i masz do pokonania tyle przekonań, tyle swoich braków, tyle swoich lęków, żebyś tu chciał być, to ty będziesz się bać. I to jest też normalny taki lęk, ale ty już nie będziesz się utożsamiać, bo ty już będziesz znać swoją wartość i ty pomimo lęku będziesz to robić. I to jest też właśnie to, co ja zauważyłam, robić pomimo lęku. Ale najpierw musimy się zająć wstydem, niskim poczuciem własnej wartości, gniewem, złością, wszystkim tym, co jest poniżej, dumą taką z tych niższych, że jesteśmy tacy próżni, że ja jestem najlepszy, najlepsza. Musimy się takimi rzeczami, tymi emocjami niskowibracyjnymi zająć, żebyśmy mogli pomimo lęku potem iść po to, gdzie nas nasze serce woła, czyli się odważyć, bo od odwagi wszystko się zaczyna. Także duchowość to jest powrót do siebie, to jest odnalezienie tego piękna, który każdy ma w sobie. To nie jest nic mistycznego, to nie oznacza, że my mamy medytować, siedzieć, tylko siedzieć i nic nie robić i tylko medytować. Dla mnie medytacja to jest wyciszenie umysłu, to jest połączenie ze sobą. I taki stan na pewno już niejednokrotnie mieliście, jeżeli robiliście coś, co Was właśnie oddzielało od Waszego myśliciela. Jeżeli w coś żeście tak popadli, jeżeli na przykład ktoś maluje, to maluje. Ja na przykład układam puzzle i wtedy też wcześniej to robiłam, czy puzzle układałam, czy układałam z synem Lego takie większe, to mnie po prostu głowa moja odpoczywała. Albo na przykład angażowałam się w coś, co uwielbiam, czy angażowałam się w coś, bo uwielbiam też remontować, urządzać mieszkania. To jak ja się w to angażowałam, to ja byłam po prostu cała w tym. I tak możecie żyć właśnie. Można to też porównać właśnie duchowość do taką metaforę, że jak jesteście w Matrixie i śpicie totalnie, jesteście przypakowani maskami, przekonaniami, to jesteście takim koniem, który ma klapki na oczach i idzie w kółko i w kółko. Byłam teraz w Zakopanem, Dolina Chochołowska, bo chciałam zobaczyć krokusy z moją przyjaciółką. Dziękuję Ci, Madziu. Było wspaniale. Właśnie widziałam te konie i tak mi to przyszło do mnie, że te konie idą, mają te klapki na oczach i idą w te i we w te, w te i we w te. I to jesteście właśnie wy nieprzebudzeni. A jak się przebudzicie i to będziecie takimi koniami, które są wolne, które sobie biegają, które robią, można by powiedzieć, co chcą, skubią sobie trawkę. Oczywiście wykonują też swoje obowiązki, bo każdy z nas musi mieć jakiś cel w życiu, bo takie bez celu życie to też, to w końcu po prostu popadniemy w jakieś depresje i w jakieś smutki.
I drugie, co mi przyszło jeszcze, to tak jak ja robiłam post Dąbrowskiej pierwszy raz i jak zrobiłam ten post i później zaczęłam czuć znowu to pożywienie. Smak marchewki, której nie musiałam docukrzać, mleka, kawę zaczęłam pić bez cukru, bo jak pomyślałam o mleku i cukrze, gdzie to kiedyś po prostu nie był standard, czy herbatę z cukrem, czy jakieś chemiczne ciastka, czy chemiczne pożywienie, po prostu wasz organizm nie będzie tego chciał, będzie podążał w stronę takiego zdrowego żywienia. I to też jest takie przebudzenie. Nasze kubki smakowe potrzebują tylko 2 tygodni, aby się zmienić, aby zacząć czuć tą chemię w pożywieniu. I teraz można te dwie rzeczy porównać do siebie, że duchowość to jest właśnie coś takiego, że my będziemy czuć, że będziemy żyć naszymi wszystkimi zmysłami, bo będziemy tak połączeni ze sobą, że my będziemy wiedzieli, w którą stronę iść, gdzie, co nam służy, a co nam nie służy. I my już nigdy nie zrobimy, na początku będziemy się potykać jeszcze, dlatego że też tutaj trzeba później postawić swoje granice sobie, ale to dopiero postawicie te granice sobie, jak wy siebie poznacie, bo wcześniej to nie ma sensu chyba nawet stawiać granic, bo to wtedy idzie, to tak jak u mnie było, że jak ja nie miałam żadnych granic, później postawiłam takie granice i byłam taka bardzo agresywnie asertywna aż. Taka moja droga była, a potem to wszystko wróciło do normy. Wszystko tak jest, że jesteśmy tu, wahadło przechyli się w drugą stronę i musi być równowaga i we wszystkim tak jest, bo we wszechświecie musi być po prostu równowaga. Dlatego możemy właśnie to porównać, to przebudzenie, to dojście do siebie, tak jak właśnie to jest detoks. Dla mnie to jest detoks z tego wszystkiego, co już nam nie służy i dojście do siebie prawdziwego. I to tak samo jest detoks. Polecam Wam bardzo detoks żywieniowy, zrobić sobie taki post, bo zobaczycie, jak będziecie wyczuwać później chemię. Tak samo jak zrobicie sobie detoks z myśli, z emocji, tak samo będziecie wszystko wyczuwać. I zobaczycie, jak Wy będziecie później na wszystko uwrażliwieni nawet, można by tak powiedzieć, jakby będziecie ze sobą już połączeni. I to o to chodzi w tym przebudzeniu duchowym. Dlatego jeżeli masz ochotę w prosty sposób dowiedzieć się, o co w tym wszystkim chodzi i jak dojść do siebie naprawdę w bardzo prosty sposób, to zapraszam Ciebie na mój kurs. Tak jak wcześniej powiedziałam, szczegóły możesz doczytać, a jak masz więcej pytań, to zapraszam Ciebie do kontaktu. Będzie mi bardzo miło i myślę, że jak to zrobisz, to Ja jestem przekonana, jeżeli zrobisz to, co ja Tobie powiem, to będziesz w tym miejscu, w którym ja jestem i zobaczysz, jak inaczej życie wygląda. Będziesz tym koniem bez tej uprzęży, bez tych klapek na oczy. Jeżeli tak chcesz żyć, jeżeli chcesz czuć smak jedzenia, pożywienia, bez tej chemii całej, chcesz tak czuć się właśnie bez tej chemii, bez tych masek, to zapraszam Ciebie, kochanie, do mnie. I o to chodzi w tej całej duchowości. W tej całej duchowości o to właśnie chodzi, żeby połączyć się ze sobą. I to jest proste i nieproste, tak jak zawsze mówię, ale da się zrobić. Ja robię to gdzieś 2 lata. 2 lata i to są takie sinusoidy, dlatego że odkrywam w sobie bardzo wiele programów. Teraz już jest ich coraz mniej, ale jednak odkrywam. Odkrywam w tobie. U mnie to trwało troszkę dłużej, dlatego że ja sobie szukałam troszkę tu narzędzi, troszkę tam narzędzi i to wszystko tak połączyłam i teraz mogę się z Tobą tym podzielić. Także zapraszam Ciebie, kochanie, do mnie, jeżeli ja z Tobą rezonuję i zawalcz o siebie, bo warto w każdym wieku. Buziaczki, kochani.